Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj zrobimy pomysł, o którym wam mówiłem. Zostawiliście dużo łapeczek, dużo subów widzowie z dzwonem, oczywiście, z dzwoneczkiem koniecznie. No i zobaczcie, nawet dostałem gifta u Kolacho, dzięki bardzo. Możecie wysyłać, będę pokazywał na nagraniu, jeżeli się uda. Akurat tutaj jesteśmy na nagraniu i słuchajcie, dzisiaj, tak jak po tytule, po miniaturce widać, chcę przetestować wszystkich scientistów. Dosłownie teraz mamy całą piątkę scientistów. Mamy inżyniera, mamy scientist TV Mana, mamy scientist cameramana, mamy też tego large scientist cameramana, który jest taki, no średni, ale musimy go wziąć, ponieważ całą ekipę robimy scientistów. Mech Cameraman to tak naprawdę scientista, ten kto ogląda Skibidi Toilet to wie, że właśnie scientista, który stracił nogi, dosłownie, został zmieniony w takiego mecha, więc to jak najbardziej pasuje do naszej historii. No i co widzowie, myślę, że lecimy, nic ciekawego na Summon Units nie ma, mam troszkę coinów, mam trochę cukierków, jedynej jednostki, jakiej mi brakuje aktualnie, gdzie mam jeszcze dużo innych, to naprawdę, tak naprawdę, patrzcie, mam nawet inżyniera, tak jak widzicie, udało mi się go zdobyć, nie wiem czy już o tym mówiłem, ale tak, już udało mi się go zdobyć, fajny handel, mam dwóch tutaj tytanów, no i brakuje mi tylko glitch cameramana, to jest jedyna postać, której mi brakuje, a tak to mam dosłownie wszystkie, eventowe, tutaj widzowie, no pełno tego jest, po prostu jestem bogaczem gierki, totalnie. Zagramy sobie na Graveyardzie, żeby zobaczyć, czy w ogóle damy radę na nowej mapie samymi naukowcami. Myślę, że naukowcami będzie to o tyle ciekawe, że wiecie, tutaj stawiamy sobie ziomów, no oni sobie stoją, tak, no bo co mają <laughs> innego robić scientist cameramani i wiecie, po prostu sobie tutaj robimy bardzo fajną rozgrywkę za pomocą samych naukowców. Myślę, że to będzie całkiem ciekawy odcinek, także zostawcie łapę w górę, bo naprawdę widzowie może być grubo. Pamiętajcie, żeby wbijać na moją grupę Żabki Mereza na Robloxie, tam możecie widzowie kupić koszulki premium, dostać rangę. Oczywiście ta ranga szybko no, nie zostanie nadana, bo jest was za dużo, za dużo osób bierze, bo widzowie naprawdę te koszulki są mega kozackie, dlatego każdy bierze, prosta sprawa. Ja wiem, dlaczego tak tutaj się sprzedają jak bułeczki, no więc wiadomo, zapraszam tak samo na Discorda Żabek Mereza, tam macie różne losowania właśnie na jednostki w TTD i generalnie możecie sobie pogadać z mnóstwem osób, gdzie tak naprawdę tych osób jest tyle, widzowie, że naprawdę no będziecie mieli o czym gadać, powiem wam tyle, naprawdę będziecie mieli o czym gadać, tym bardziej, że chyba postawimy inżyniera pierwszego, wiecie? I to na samym końcu nawet. Gdzieś tutaj bym go nawet za domek dał. Patrzcie, za domek, siemano. Normalnie za domkiem tutaj gościa postawimy i robimy dalej farmę. Chociaż ja bym go ulepszył do 1000. Dobra, i teraz robimy, a nie zrobimy farmy, dopóki nie dostanę jakiejś kasy. Dobra, jedzie tutaj ten samochodzik. Na początku chcę ulepszyć inżyniera na maksa, na maksymalny poziom. Do tego może pomiędzy jakiś scientist, zobaczymy. Ale na razie to ma tak wyglądać, że na maksa ulepszamy inżyniera i oczywiście tutaj scientistów, żeby mieć kasę, nie? Więc tutaj potrzebujemy od razu ich poulepszać. Oczywiście na początku no będzie nam troszkę ciężko, ale raczej damy radę. Jak już będziemy mieli te toalety największe, I oczywiście co robimy? Tylko jednego inżyniera ulepszamy na maksa, co nie? I generalnie, widzowie, tak jak mówiłem na Discordzie, bardzo dużo osób pisze na Roblox czacie, jest zwykły czat na głupoty i tam jest dość czasami hardkorowo, <laughs> różnie, ale no zapraszam, zapraszam. Myślę, że fajna społeczność, naprawdę dużo różnych osób, nie tylko z Robloxa. Więc myślę, że no jak lubicie sobie posiedzieć, pogadać, to jak najbardziej. Losowania, brać udział w losowaniach, gdzie naprawdę jest ich dużo, to też jak najbardziej. Myślę, że ulepszymy nawet jeszcze raz tego inżyniera, żeby miał te 5000 HP, wiecie? Żeby 5000 jednostki wypuszczał, takie 5000, takie 5000 HP to już będzie dobre. I musimy jak najszybciej zrobić też tego inżyniera na ostatni poziom, bo jak dobrze wiecie, później będziemy mieli tutaj takie toalety, które są niewrażliwe na te zwykłe kamera toilet i trzeba będzie troszkę inaczej zagrać, ale jeszcze to, co ważne, to chyba troszkę poczekamy, bo wydaje mi się, że takie speedrunowanie może być średnie, wiecie? Chociaż z drugiej strony musimy ulepszać tutaj jak najwięcej tych scientistów. No drugi poziom nie jest za dobrze, nie jest zbyt dużo, ale dajmy może tak, dajmy jeszcze tutaj tego scientistę, nie wiem, jak go dokładnie postawić, może coś takiego. Postawmy jednego tutaj z barierą i niech on sobie tutaj blokuje, nie? Zawsze coś będzie. Dodatkowo jak tu dojadą, okej, dobra i stawiamy kolejną, tym razem z kameramenem. No i to chciałem tylko zrobić, żeby on odnawiał tą barierę co jakiś czas, przez to tak naprawdę będzie nam łatwiej ulepszyć naszego inżyniera. Tu już mamy 10-tysięczne, patrzcie, kamera toilety, więc naprawdę powinno być spoko. Tutaj oczywiście no gościu dostanie stuna, wiadomo, te stuny będą najgorsze. Mogłem w sumie wziąć medyk kameramena zamiast tego Large Scientist, bo Large Scientist nawet go nie użyje, nie? Jeżeli zagramy drugą mapę, to wezmę medyka, bo medyk w sumie też jest takim scientistą, no nie powiecie, że nie. Tak naprawdę medyk też może być jako taki scientist ziomek, tak mi się przynajmniej wydaje, że to by miało taki duży sens. Oczywiście Scientist tvman ulecza tą barierkę, leczy ją cały czas, wiecie, ładnie tutaj wszystko robi. Dajemy kolejnego skip wave'a, dajemy kolejne tutaj ulepszenia na scientistów, tych, którzy dają pieniądze oczywiście. No i zobaczymy, czy to nam wyjdzie, bo aktualnie naprawdę dużo tego leci, jest problematycznie, no jest tutaj tak, no jest tego wszystkiego dużo, ja myślę, że autoskipa trzeba dawać, bo później będziemy mieli problem, taki potężny problem. Potrzebujemy na pewno 20 tysięcy toaletki, no tak, potrzebujemy, tym bardziej musimy za 4000 go ulepszyć. Patrzcie, lecą kolejne i czy ja dam radę? Na Assassin wleci, no powiem wam, że będzie lipa. Dobra, o, ej, no był przecież, halo. Nie no, widzieliście to? Zostałem, widzowie, oszukany. Ja nie mogę, normalnie oszukali nas. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, ale zamiast tego large'a to medyka weźmiemy. Tak myślę, że on będzie lepszy, nie? Po prostu będzie to lepiej wyglądało. Po co mi Large Scientist Cameraman, skoro on jest taki, no wiecie, średni. Myślę, że medyk, no to jak on wygląda? No też jak naukowiec, nie? No medyk też musi się znać, też jest takim, wiecie, no myślę, mądrym ziomkiem, więc jak najbardziej go bierzemy.
No i też tak pomyślałem, że zagramy sobie inną mapę, bo granie na graveyardzie, no tak średnio, samemu chyba nie dam rady po prostu tego zrobić, bo to jest zbyt trudne. Jeszcze Pumpkin Path byłby całkiem spoko. Pisaliście mi, że podobno zmienili Cameraman HQ. Ja to sprawdzę oczywiście na tym nagraniu i zagramy sobie tutaj na najwyższym poziomie chyba, wiecie? Dobra, lecimy. Lecimy Cameraman HQ, dawno nie było. Była eventowa mapka w tym odcinku, to teraz... O, dobra, rzeczywiście widzowie, gramy Nightmare. I to będzie bardzo trudny odcinek, ale patrzcie, Cameraman HQ zmienili, co jest? Science Lab, ja nie mogę. Ej, dobra, oni to zmienili normalnie. Mamy nową mapkę, mieliście rację, co jest? Dobra, zaraz ją zobaczę, bo teraz mamy te głupie takie, wiecie, tutaj wybory. Mamy te ikonki, ja nic nie widzę przez nie. Proszę odejść, dobra. No i teraz tak, patrzcie, tutaj mamy jakiś wylany kwas z fiolki, normalnie z probówki. Pięknie to wygląda, naprawdę bardzo, bardzo ładnie. No Cameraman HQ troszkę teraz inaczej tutaj. Znaczy wiadomo, to ułożenie jest takie samo, bardzo podobne jak było, ale mamy tutaj też filary teraz, widzicie? Te filarki są też tutaj i teraz będzie ciężej troszkę tutaj ustawić, ale z drugiej strony jest to nieco dalej? No nie wiem, chyba bardzo podobnie, ale patrzcie, mamy jakiś termometr, tutaj jakieś ciecze, tutaj kibel, normalnie powiem wam badania nad kiblem. No i wygląda to całkiem ciekawie, to tym bardziej jestem za wstawieniem tutaj inżyniera, patrzcie, wow, jaki mądry, zobaczcie, on tutaj będzie pracował w swojej pięknej pracowni, <laughs> siemano, normalnie będzie sobie pracuś siedział. I teraz tak, 1000 HP mamy inżyniera, myślę, że damy radę, to nie jest graveyard, to nie jest powalona jakiś poziom trudności szalony, to jest graveyard, znaczy to nie jest graveyard właśnie, więc tutaj mamy na Nightmare'ze łatwiejszą sprawę, jeżeli o to chodzi. Możemy też dać jednego tutaj ziomka, tak sprawdzam, gdzie ich dać, bo wiecie, będę miał na pewno tutaj mech kameramena, będę miał 4 inżynierów to na pewno i 2 scientist TV manów to też na pewno. Medyka postawimy gdzieś tu na środku, będzie leczył, no i będzie spoko. Myślę, że bardzo fajny odcinek wyjdzie z tych scientistów, tym bardziej, że sprawdzamy mapkę, widzimy nową mapę na Cameraman HQ. Myślę, że bardzo fajnie właśnie zobaczyć taką mapkę i to wszystko. Więc jak najbardziej fajnie to wygląda. Ja ulepszam dalej scientistów, potrzebujemy jak najwięcej pieniędzy na początku. No wiadomo, bardziej wolę tych pumpkin farmerów, ale czy pumpkin farmera można, wiecie, tak wrzucić w takiego scientista, takiego naukowca mądrego? No nie wiem, pumpkin farmer no to niby ten scientista, tylko że halloweenowy, ale no jednak pomyślałem, że nie ma co, nie ma co, widzowie, lepiej, żeby to było ładnie zrobione. I teraz tak, tego scientist TV Mana mógłbym postawić, bo gdybym dał go na przykład tutaj, może nawet tutaj, to myślę, żeby było całkiem spoko, wiecie? To by mogło wyglądać ok. Można go nawet dać tutaj, on i tak to postawi, więc dajmy go. Dobra, i ta bariera już zniszczona. Troszkę słabo, ale dobra, dajemy nową. I patrzcie, 4000 cameraman barrier. Myślę, że tutaj taka barierka fajnie odda. No już troszkę rozwalona, ale dobra, chodzi nam o to, żeby właśnie to jakoś tutaj w miarę działało. Tu kolejny ulepszony, dobra.
No i tutaj mamy problem, bo autoskip, ale widzowie patrzcie, nie mamy kolejnego ziomka. Dobra, jakbyśmy tu zrobili kolejne ulepszenie. O, ale ich zjadł, patrzcie, no nie! I tak wlecieli. Dobra, ale to wciąż small toilety, nie? Nie ma co aż tak się bać. Chociaż z drugiej strony leci boss toilet. No właśnie, tutaj właśnie to jest problemem, że boss toilet leci. Będziemy mieli, jakbym ulepszył tego, to byśmy mieli na czwartym te 10 tysięcy. Myślę, że to będzie ważne bardzo, więc go ulepszymy. Tylko czy on wyjdzie? Nie no, 5 tysięcy wyszło, dobra. I na razie autoskipa wyłączymy. Spróbujemy coś zarobić z tych spider toiletów. I myślę, że tego mutanta rozwali. Mutant jest bardzo szybki, nie? On tutaj bardzo szybko biegnie. Trzeba pamiętać, że Nightmare jest teraz cięższy o wiele, więc tutaj no nie wiem, widzowie, czy my to wygramy, nie? W sensie spróbujemy, ale i tak się tego boję. Jakby to będzie na pewno trudne. Nie wiem, czy w ogóle takiego mech kameramena nie powinienem tutaj dać, wiecie? Jakbym go tutaj dał, ulepszył i później on by bił, no całkiem sporo by bił. Bo pamiętajmy, że fajnie jest mieć tego inżyniera, wiadomo, on tam dużo robi i w ogóle, ale no tak myślę, że lepiej mieć taką jednostkę, która ciągle będzie biła. I tego mecha powinienem chyba na samym początku zrobić, wiecie? Tak na fulla, ulepszyć na maksa, bo znowu chyba przegram. Jakby no tutaj totalnie nie mam szans, ewentualnie do kolejnego inżyniera, ale co to da? To w ogóle nic nie da. No dobra, powiem wam, że trzeba coś tutaj zrobić. 25 tysięcy, taka barierka, może Scientist TV Mana na początku, widzowie? No nie wiem, na razie to nam nie idzie zbytnio, więc myślę, że zrobimy, no pójdziemy po prostu w jednego, bo na początku zawsze trzeba iść w jednego, jak się idzie w różne, no to tak wychodzi, wiecie, taka kupa trochę, więc pójdźmy totalnie w jedną postać ulepszoną na maksa, bo jak tak będę kombinował, no to nigdy tego nie zrobimy, wiecie, tak idealnie, co nie? Więc teraz ostatnie podejście robimy, jak się nie uda, to już trudno, ale myślę, że tym razem to nam jakoś wyjdzie. I teraz myślę, czy najlepiej tego mecha zrobić na maksa? Chyba tak, bo on na początku nawet boss toilety rozwala totalnie. To jest taki laser kamera, tylko inny, nie? To właśnie tak działa, więc ja myślę, że właśnie w niego pójdziemy. Później postawimy Scientist TV Mana. Może? W sumie byłby spoko taka barierka. Właśnie nie wiem, kogo pierwszego stawiać, to jest najgorsze. No ale dobra, uznajmy, że zrobimy coś takiego. Dajmy tutaj jeszcze tego scientistę. No i zróbmy tak, żeby tego mecha mieć. Na początku przepuśćmy te small toilety. Nie wiem, nie będę się w to bawił, żeby je zbijać. One dają 2 dolarki, no to jest nic, to jest naprawdę kupa totalna, po co się tutaj męczyć w ogóle. I najlepiej postawić tego mecha tutaj na środku i zrobimy sobie taką akcję. Dobra, więc weźmy po prostu tutaj, zróbmy tak i tego mecha dajmy tutaj i zaraz go ulepszymy i on wtedy na maksa, dajmy go nawet gdzieś bardziej tu, co nie? Tak na środku. Wtedy on się rozejdzie tak na całość i na całej tej mapie będzie naprawdę mocno bił. Także myślę, że nawet scientistów nie ulepszamy, bo będzie problem z tym, żeby po prostu mieć jakąś jednostkę, więc stawiamy go, a on za 400 jest. Dobra, to będzie trudne w ogóle, to naprawdę będzie trudne, ale spróbuję coś zrobić. To na razie Najlepiej wypada tutaj ten Scientist TV Man, nie? Jakbym go na maksa ulepszył, to on bardzo dużo ma tych obrażeń. Znaczy, no dużo bije, no i dużo ma, może nie tyle obrażeń, ale tej obrony też ma bardzo dużo. Więc ja nie wiem, czy tego Scientista bym się nie pokusił zrobić. Chociaż w sumie, no mówię, ten mech byłby spoko. No dałby radę. Dobra, dajmy go tutaj może, wiecie? Żeby on już po troszkę bił. Żeby jakkolwiek coś zbił. Jednak nie będzie na środku, bo jakbym dał na środku, to bardzo możliwe, że w ogóle nie zdążę nawet jakkolwiek go ulepszyć. Także lepiej mieć takiego, no troszkę tam, że wyjedzie mu ten zasięg, ale w sumie też dobrze, bo ten zasięg mu pójdzie tutaj na prawo, wiecie? Dobra, to jest okej. Myślę, że i tak będzie dobrze. Najważniejsze, żeby ten mech tutaj poradził sobie z boss toiletem, tym dual claw toiletem i tak dalej. Jeżeli sobie z tym poradzi, ja myślę, że tak, bo tym bardziej, że stoi tutaj, no scientistę powinien bić ten dual claw. Jeżeli scientistę uderzy, no zamiast naszego mecha, to już będziemy w domu, będzie naprawdę okej. No i na razie już to wygląda dobrze. Za 800 jak go ulepszymy, to już naprawdę będzie mega, mega dobrze. Tylko że trzeba pamiętać, że już idzie nasz boss toilet, nie? No i mamy bardzo mało czasu, żeby jakkolwiek to zrobić. Także no boję się, że w ogóle nie zdążymy. Dobra, small toilety już przeszły, no i tak naprawdę patrzcie, naprawdę jest ciężko, no trudne to jest, patrzcie, no i tak przeszły, ja nie mogę. No powiem wam, że Nightmare, no samemu jest ciężko, gdybym grał z kimś, to powiem wam, że z kimś by pewnie jakoś to wyszło. Naprawdę, z kimś to by wyszło, tak mi się wydaje, że jakbym z kimś grał, to bardzo fajnie by to szło. Nie wiem, dajmy tą barierę, bo mi się wydaje, że bariera... O, co jest? Myślałem, że przechodzą w ogóle, co to było? Nie wiem, jakoś tak dziwnie się zbagowało. Dajmy barierę, bo musimy, no mamy 30 HP na bazie, no to lepiej to zrobić. No i tutaj mógłbym ulepszać tych scientistów, ale na razie nie mogę w ogóle, nie? Bo jeżeli się podejmę ulepszania ich, no to co? No to nic mi to nie da. Tak naprawdę mega będę do tyłu później przez to. I teraz tak, tego mutanta ładnie zbijemy, myślę. Bardzo, bardzo ładnie nawet. Scientistę ulepszyć? Mógłbym. Ej, w sumie to chyba nawet to wygląda, zaczyna wyglądać dobrze. Bo tutaj mamy barierkę na tył. Ona będzie miała 250 tysięcy, nawet jak nam coś przejdzie tam kiedyś, to będzie ok. Inżynier będzie z tyłu wysyłał, wiadomo. No i to może być całkiem spoko. Dobra, weźmy może tych dwóch tutaj. No i mech cameraman, jak widzicie, daje sobie radę. No jest przepotężny, jest naprawdę przepotężny. Kolejne ulepszenie tutaj. O, i widzowie, tutaj możemy mieć już problem, dlatego ja bym nawet dał tego medyka od razu. I za 500 go ulepszył. Bo na razie ten mech, widzicie, nawet daje radę sobie rozwalić takiego boss toileta, a jak będę miał stuna na tym mechu, to totalnie przegrywam wtedy poziom, nie? Co 3 sekundy daję tego unstuna, <laughs> zdejmuję stuna, więc myślę, że okej, ulepszamy tego mecha na maksa i lecimy tam dalej, nie? Myślę, że lecimy wtedy dalej z tym ulepszaniem. Nie wiem, czy tak skipować cały czas, chyba nie. Chyba to też nie jest dobre, bo jak tak się skipuje, to później wiecie, lipa jest totalna. Znaczy teraz jeszcze mógłbym raz, bo ja go ulepszę wtedy na fulla. Oj, to będzie naprawdę dobre, patrzcie. Tutaj go ulepszyłem. No i mamy tego Bassoła. Bassoł ile ma? 9600. Potrzebuję ulepszyć tutaj Scientist TV Mana i damy radę. Okej, myślę, że tutaj już nie ma problemu. Ten Scientist ogarnie i też damy już jednego inżyniera.
Ale tylko po to, żeby powoli go tutaj, wiecie, ulepszać, bo jednak będzie wysyłał jakieś tam jednostki, będzie ok, ten tutaj podleczy. No naprawdę, naprawdę to wygląda spoko. Po stówce będziemy dostawali. Ten mech tu rozwala, patrzcie, toalety. Jak lecą te boss toilety, to on i tak ich totalnie rozwala. Patrzcie, trzecia próba i do 3 razy sztuka. O, dobra, i widzicie? Właśnie po to był inżynier. I dojeżdża tego mutanta. Idealnie, idealnie w czas, widzowie, no dosłownie w czas. Dobra, dajemy kolejnego. Nie, myślę, że poczekamy i zrobimy sobie na kolejny poziom trzeci kolejnego scientistę i będziemy mieli dużo kasy na kolejnym skipie. Uwaga, dobra, tutaj kolejnego, widzowie. No trzeba troszkę, wiecie, tego skipa nie nadużywać, tak? Dobra, mamy tutaj trzeci, trzeci i drugi i tutaj też chyba drugi, więc kolejny skip wave i teraz, widzowie, mamy, no tutaj wiadomo, scientistę ulepszymy, patrzcie, odnowił sobie. Ulepszymy, jak będzie trzeba, na razie nie trzeba, to nawet go nie ruszam, no bo po co tak naprawdę. Ten mech tutaj jest, więc bardzo dobrze, on będzie najwięcej robił tak naprawdę. On nam najwięcej tutaj kieruje aktualnie, ale my robimy inżyniera na maksa, później tego ziomka na maksa i no co najważniejsze, to też robimy te farmy, bo one będą bardzo, bardzo ważne. Minigun toilety no nie są jakieś groźne, są mega łatwe, taka prawda. I teraz czy on ich zestrzeli? No raczej powinien, normalnie. Tutaj no musiałbym tego inżyniera ulepszyć. Dobra, dajmy za tysiaka, będzie miał 20 tysięcy HP. Będzie wysyłał po 20 tysięcy HP ziomów, więc bardzo, bardzo dużo. I tutaj może tego jeszcze ulepszymy, chyba że zbieramy kasę. Czekajcie, leci dużo boss toiletów, explosive jeszcze leci. I tu mamy tego multi-claw jetpack toilet. Dobra, widać, że totalnie te levele są zmienione. Wiecie, o co chodzi, naprawdę tak inaczej tutaj się zrobiło w tej grze. Nie wiem, jak to powiedzieć nawet dokładnie. Naprawdę widać, że no, są zmiany i to ogromne. Myślę, że ulepszymy tego scientistę, tak, bo później ta kasa naprawdę nam się zwróci. Tutaj w ogóle dostałem stuna, nie wiem z czego, ale okej, dziwne to było. No dajmy teraz tak, najlepiej by było ulepszyć inżyniera, wiecie? Bo jakbym miał już te czołgi, no to czołgi by naprawdę tutaj doleciałyby, do pięknie by było, po prostu by było pięknie, więc ja bym poczekał i zrobił czołgi, nie? Jakbyśmy mieli czołgi, czołgi tam będą wyjeżdżały. Tutaj jeden scientist tvman, żeby bronić tyłów, tak jak mówiłem, musiałem go postawić nawet, a ten będzie bronił tutaj, myślę, wiecie? Już tak bliżej tutaj na początku i nawet go sobie już zrobimy. I on będzie tutaj, patrzcie, ta jego bariera nie łapie airplane toilet, tu mamy nowe odkrycie. <laughs> Dosłownie, w sensie widać, że tutaj, no niestety, też nie będzie łapał takich latających jednostek tą barierą, więc w sumie mamy problem i to duży, bo patrzcie, jeżeli tutaj kamera toilet też nie łapie, a oni łapią? Dobra, mamy problem, widzowie. Mamy problem. Totalnie się nie spodziewałem, że airplane toilet mi tutaj wleci. Co jest? Ej, normalnie, czyli to musiałbym mieć na to, tak? No, czekajcie, na to ulepszenie, jeszcze jedno, czekajcie, ja wam pokażę.
O tutaj. Jakby było tall cameraman barrier, to byśmy dali radę. Ja nie mogę, ej dobra, mieliśmy taki dobry już running, że dobrze to szło. I nagle się okazało, że ziomek sobie poleciał. Dobra, to ja spróbuję jeszcze raz. Dobra, widzowie, kolejne podejście do tematu i ogólnie tym razem mam o wiele lepsze jednostki. Mam czwarte poziomy na scientistach, tutaj ładnie mech zrobiony. Jak widzicie, mutant przechodzi, ale nie ma problemu, bo tutaj powiększymy nasze jednostki, czyli naszego scientist TV Mana i zaraz mu zrobię tego tall cameraman barrier, żeby właśnie ten airplane toilet w niego wpadł. Chociaż nie, no najlepiej by było troszkę go obić, nawet nie troszkę, bo bardziej go obić, na ile tylko się da. Ja tutaj skipuję. Robimy tego dużego, tą dużą barierkę, to ma 50 tysięcy. Dobra, mutanta raczej zleją, tutaj gościu ma 30, no myślę, że damy radę. To jest właśnie ten kluczowy moment, widzowie, w którym musimy dać sobie radę. Okej, myślę, że dajemy radę. No patrzcie, no 50 tysięcy, 32, no to musimy dać radę. Nie, 26 tam było? Nawet już nie wiem, tak mi się myli troszkę. Dobra, i teraz robimy kolejnego za tysiaka. No i widzowie, myślę, że dajemy teraz jakąś armię, nie? No teraz potrzebujemy, nawet powiem więcej, przydałoby się zrobić w końcu inżyniera, którego ulepszymy na maksa ile tylko się da, żeby zrobić go na maksymalny poziom, mieć te czołgi. No i tutaj Scientist TV Mana też zrobimy na maksa, wiadomo, ale to jeszcze nie. Oczywiście nasz mech najlepiej tutaj naprawdę sobie bardzo dobrze radzi. Lecą te Flying Buzzsawy, no przydałoby się też zrobić może... Nie no, myślę, że autoskipa to robimy na razie. Tylko teraz co ulepszyć, widzowie, co ulepszyć, bo lecą Flying Buzzsawy. Dobra, damy tutaj na inżyniera dalej, jednak tego inżyniera będę cały czas próbował zrobić. Za tysiaka bym dał medyka, bo tu będę miał więcej mechów, wiecie? Ja tych mechów tutaj tak naprawdę będę miał dużo, to nie jest tak, że skończyłem, tutaj będzie ich naprawdę dużo. Te boss toilety, okej, ten kamera toilet rozwali, tylko czy nie będę musiał powiększyć ściany, bo za 4000 jeszcze inżyniera nie ulepszę, a tutaj patrzcie, dużo ich leci. No powiem wam, że może być problem. Okej, no na razie jeszcze problemu nie będzie, mają go. No powiem wam, że chyba bym ulepszył, bo tutaj lecą potężne toalety. No, może być malutki tutaj problemik. Dobra, dajmy tego za 100 tysięcy. No powiem wam, że tu dużo biją. Patrzcie, jak dużo biją. Widzicie? Ten Dual Blade nawet nie doleci do nich i już rozwalili. No, oczywiście nawet jeżeli ma stuna ten TV Man, to i tak to nic nie zmienia. Okej, ten mutant, o, ale przywalił, naprawdę. Jeszcze airplane leci kolejny. Dobra, wiecie co? Dajmy może jeszcze jednego tutaj scientistę, ulepszymy go. I myślę, że dwa takie posterunki będą już naprawdę spoko, tylko że nie wiem, jak tutaj to wyjdzie, wiecie? O, okej, no i niestety przelatuje, ale chyba on nie rozwali, prawda? No, rozwali? Ile ten airplane bije? Dobra, widzowie, ja dosyć na dzisiaj, <laughs> potestowałem ekipę. Nie no, wiecie co? Totalnie nie znam się na tym, ile one biją, bo ja bym to zrobił, ale nagle się okazuje, że airplane bije 300. Kto to w ogóle wymyślił, że airplane bije 300? Ja bym dał mu 250, dawałem mu max. Miałem 260 i mówię, dobra, no to 250 mi uderzy. No i chłop leci i wiecie, i na łeb mnie wali. Ale fajnie się tym gra na pewno. Da się też Nightmare'a wygrać. To też na pewno, tylko lepiej by było chyba zrobić trzech mechów na początku i później dopiero tam się inżynierami zająć i scientistem. Tak mi się wydaje, że to by trzeba było w tą stronę zrobić, no ale chciałem pograć taki challenge'ik taką drużynką, no i proszę bardzo, pograłem. Nie, może zrobię granie we dwójkę, to wtedy można by Graveyarda nawet przejść, wiecie, takie Razy dwa, inżynier i tak dalej, scientist, to by było spoko. Nie wiem, dajcie znać, co tutaj według was źle zrobiłem, że tutaj tak nie poszło. No i co? I dzięki za obejrzenie, siemano.